Oto nasze piętro.
Fajnie tu jest.
Tam idziemy.
A, tak.
Chodźmy.
Tak, tak.
To tu?
Nie, nie, chyba te następne.
A.
Super.
Gotowi zobaczyć swój pokój?
Zobaczmy.
Oj, oj, oj. Wygląda na to, że ktoś tu już mieszka.
Tak, wydaje mi się, że coś jest nie tak. To na pewno nasz pokój?
Tak, to chyba jakaś pomyłka.
I tu też jest coś dziwnego. No ale dali nam klucz, to nie nasza wina. Wyjdźmy stąd szybko, bo jeszcze właściciel wróci.
Tak.
Szybko wychodzimy.
Tak, tak, chodźmy.
Kiedy przyjdzie?
Nie wiem.
Ha, dali nam inny pokój, chodźmy.
Wow, wreszcie, to chodźmy.
To ten?
E, tak.
Serio, to pokój koło naszego poprzedniego?
Chyba przez pomyłkę po prostu dali nam klucz do tamtego pokoju, a nasz jest ten obok. Ten tutaj. No to zapraszam was do środka, to jest nasz pokój. Ha? Woda na podłodze?
A co więcej, ktoś napełnił wannę.
Oj, oj, oj. Nie no, to znowu się ktoś pomylił?
Używany?
Eee, tak.
No to dziwne, dobra, wynośmy się stąd, bo znowu tu ktoś mieszka. Ktoś tutaj jadł, na pewno ktoś tu mieszka.
Dobra, chodźmy stąd, wyjdźmy.
Szybko zamknijcie drzwi.
Dawaj, dawaj.
Ale szczęście, że jest tu taki bałagan. A nie tak jak w tym hotelu w Robloxie z tym okropnym ochroniarzem. Tamten był naprawdę straszny.
Tak, no i w sumie nawet jeszcze nie zagraliśmy w kolejną część.
W sumie to możemy zagrać.
Chodźmy.
To zostawcie nam lajki, a my zaczynamy.
Zostawcie lajki.
Winda?
No dobra. To jest przerażające. Znowu zaczyna się od windy. Ta straszna winda.
Tak.
To była fajna gra.
O, ochrona.
No i mamy.
Dzień dobry przyjaciele, zostańcie w naszym hotelu przez kolejne pięć dni.
Pięć? Ja nie chcę tu zostać aż pięć dni.
Jesteśmy tu drugi raz i ledwo wróciliśmy z powrotem. No dobra, dobra, pomożemy ci trochę. No ale dobra, czego potrzebujesz?
Dobra, okej.
Mamy zanieść jakieś paczki, pozbierać za ciebie śmieci?
Czemu mamy to robić?
Ale naprawdę, dlaczego?
Najpierw praca jako konsjerż, a potem posprzątaj pokój, buduj hotel, a może wszystko za ciebie w ogóle zrobimy. Oj, oj, oj. Tak, tak, tak.
Tak, tak.
Wszystko zebrane, dobra, super. Był ktoś, kto wszystko zebrał. Wielkie dzięki! A wasz pokój to pokój numer trzy i proszę tam iść.
Pokój numer trzy, dobra. Gdzie są te automaty z przekąskami? O, tutaj są.
Można od razu zjeść?
Nie, a gdzie się schowamy, jak coś się stanie?
Nie, od razu nas wygnał do pokoju.
Dobra, dobra, jesteśmy już w pokoju.
Byle nie wychodzić.
Aaaa!
Co to niby jest?
Kto to?
Nie wiemy.
Nie wiemy.
Kto jest za mną?
Na pewno, to na pewno nie jest nikt normalny.
A!
No i zjadł go.
Co za horror.
Nie wiem, co zrobić.
Jak to wszystko działa?
Musimy wykorzystać te wszystkie wskazówki. A brzmiały tak: idźcie spać i dobrze się odżywiajcie. No i tyle. Wydawało mi się, że będzie proste. Nawet zostawił otwarte drzwi do toalety.
On w ogóle wchodzi do tego pokoju?
Słyszysz dźwięk?
Idzie?
Tak. Ej, Artur! Ej! Jeszcze jakiś koleś. Kto to jest? Chciałem się położyć. Trzeci.
A, wszedł.
Ja idę spać. O.
On tutaj wchodzi.
Ciemne oczy świecą. W pokoju.
A!
Haha, ale nie wydaje się, żeby atakowały śpiących, prawda?
Tak, tak. Wydaje się, że ktokolwiek się obudzi, słysząc jego warczenie, zostanie zjedzony. Pewnie tak to wygląda.
A może tata pójdzie?
Nie, niech idzie jakiś facet. O, Kiril tam poszedł. No i dobrze. Pięknie. Słuchajcie, ucieka. On odbiega, bo w jego pokoju zadzwonił telefon. Może ktoś powinien zostać.
Wyłączyłem. O.
Więcej hałasu?
Idzie.
Ajajajajaj.
Zjadłeś coś?
Jakie jedzenie, ledwo zdążyłem się położyć na łóżku. Co to niby miało znowu być?
Załatwili Kirilla.
Nie.
Kiril, pamiętamy o tobie. Szkoda, bardzo odważnie brnąłeś do przodu. I wrócił.
No nie.
No i znowu tutaj przyszedł. No dobra.
<laughs> Idziemy? Chodźmy obejrzeć.
Tak.
Patrzcie, jaki jestem szybki.
Ale biega.
<laughs>
Sprint włączony, tak?
No tak.
A to bieganie nie przyciąga potwora? Pewnie go wzywa. Wzywa potwora! Aaaa!
Na pewno go wzywa.
Tyle?
Nie.
On tu jest.
Poszedł spać?
Tak.
Nie. Uciekaj, uciekaj.
Ale jak w ogóle udało mi się uciec?
Nie mam pojęcia.
<laughs>
Jak to się w ogóle stało?
On wstał z krzesła i...
A jak miał biegać siedząc?
Zaatakował i od razu potem zasnął.
Aj, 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 kochani, on znowu biega, biega.
Udało ci się?
Nie wiem, byłem za rogiem.
Usiądź.
Gdzie w ogóle można się przed nim ukryć? Za jakim rogiem?
Nie, nie wiem.
O, idzie tutaj.
Na samym rogu stałem.
Nie wstawaj, nie ruszaj się wcale.
Hejka.
On patrzy na ciebie?
Tak, jest w naszym pokoju.
Patrzcie na mnie, patrzcie na mnie. <laughs>
Wszystko nasze.
Dobra, pokażcie mi, po której stronie on stoi. Wiecie? On biegnie. No nie. Zjedzony i co tu zrobić? Koniec.
Co zrobić?
Zjedzony, to co chcesz zrobić?
Musisz coś zjeść?
Tak.
pięćdziesiąt pięć procent u Dawida. Artur, a ty ile masz?
Jest po prawej stronie.
Ile procentów jedzenia?
czterdzieści.
A, mniej niż Dawid. Dawid ciągle coś je.
Idziesz tu?
Chyba nie. Dawid ryzykuje i znowu podjada.
Jest za mną, jest tuż za mną.
Myślisz, że ci się uda?
Mogę usiąść w kącie?
Dziewczyna tu jest. Czyli po nią nie biegł.
Idzie, idzie, idzie.
Gdzie ty jesteś, Artur? Zostałeś w kącie, a on przeszedł obok?
Tak, tak.
Oh yeah.
Jak stoję w tym kącie, to on z jakiegoś powodu przechodzi obok. W ogóle nie rozumiem.
O, teraz!
W pokoju.
A!
Gigantyczny potwór siedział na łóżku i nie spał. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. I zostało nas dwóch. Ale jest już trzecia w nocy.
Tak!
Biegnę, biegnę.
sześćdziesiąt pięć procent i sześćdziesiąt u Dawida.
Co się tu stało?
Ja po prostu wstałem z łóżka, a on mnie załatwił.
Co?
Nawet go nie było w pobliżu.
Przyszedłem się położyć.
Artur, to jest dla ciebie nadzieja. Masz szansę, żeby przetrwać do jutra, do szóstej rano.
Nawet nie wiem, czy to w ogóle możliwe.
Ja dopiero wstałem.
No nieźle, sześćdziesiąt pięć procent. Oho.
On pobiegł.
Wygląda na to, że pobiegł w innym kierunku. Jak wyjdziesz, to on na pewno, na pewno ci zaatakuje. O, o.
Telefon?
Dobra, trzeba wyłączyć telefon leżąc.
No dalej, czwarta!
Dosyć długo to trwa.
Tyle czasu to trwa, nie rozumiem, co się dzieje.
Tak, już!
Kiedy mam tam pojechać coś zjeść?
Nie wiem, w którym momencie.
Kiedy on tam pójdzie?
Zostały dwie godziny i pięćdziesiąt pięć procent.
To okej.
Poczekasz?
Chyba tak. No a co innego zrobić? Jak wyjdę, to mnie zaatakuje.
Ukryj się w tym kącie.
Słuchajcie, wcześniej było zupełnie inaczej. W poprzedniej wersji to ten ochraniarz stawał się tym potworem.
Oj.
Widzisz? A co by było, jakbyś właśnie teraz wstał?
Tak.
Od razu by cię zjadł.
Artur, super szybki potwór!
Straszne.
Co za koszmar. Ha, ale on jest okropny. A jakby to była już piąta rano, byłoby wspaniale.
Idziemy, spróbujmy.
Idź tam, w lewo, a jak ucieknie, to ukryj się w tym kącie, o którym mówiłem.
Zjedz.
Jem.
Jeszcze trochę i uciekaj.
Nie, ja chyba nadal będę liczył na ten róg. Nie, nie wiem.
Tak sądzisz?
Będziesz tam cały czas siedział?
No a jak wyjdę?
A energia?
Zaatakuje mnie.
Energia.
Czyli jest na korytarzu. Po drugiej stronie. Myślisz, że jest tutaj?
Tak, tak, tak.
To możesz nie wstawać.
Piąta rano, chłopaki, ale napięta sytuacja. No ładnie.
osiemdziesiąt pięć energii i osiemdziesiąt pięć głodu.
Jak jeszcze nie daliście, to zostawcie lajka.
Tak.
I napiszcie w komentarzu, czy nam się uda. Piąta rano.
Czy nie?
Jest dobrze.
osiemdziesiąt pięć procent energii i wszystkiego. Jest dobrze, naprawdę dobrze. No dobra klasa.
A!
To przez was nie daliście lajka.
Zostawcie lajki!
Potwory nie lubią, jak się nie daje lajki i to zauważył.
Ajajaj, no i dobra, zostawcie komentarze oczywiście. Tak, komentarz, czy mamy dokończyć tą grę, bo mogą się wydarzyć różne ciekawe rzeczy.
Zostawcie lajki i subskrypcje. Na razie.
Pa, pa!
Pa, pa!